Dzisiaj w Zespole Szkół Zawodowych im. Elizy Orzeszkowej odbywa się szkolenie logistyków, ale także uczniów technikum mechanik w zakresie załadunku i przewozów za pomocą tirów. Szkolenie jest dwuetapowe, jest to część praktyczna i część teoretyczna. Część praktyczna jest to nauka załadunku i zabezpieczenia towaru na tirze, a także podczepienia naczepy, czy też obsługi tachografu. Natomiast część teoretyczna dotyczy głównie przepisów w transporcie drogowym, a także rozliczania czasu pracy kierowców oraz odpowiedzialność logistyków za transport w zakresie tutaj prawa. Bierze udział w nim 45 uczniów. Mam nadzieję, że wszyscy wyniosą z tego jak najwięcej i będą mieli już pewne doświadczenie, które pomoże im w znalezieniu pracy.